Cześć, witam Was serdecznie. Wczoraj byłem na koncercie Jennifer Lopez. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę był to bardzo fajny koncert, bardzo ładny, bardzo profesjonalnie przygotowany. Ludzi było naprawdę dużo. Rzeczywiście. Ja takiej muzyki nie słucham na co dzień. Raczej słucham rocka albo muzyki filmowej. Natomiast podobał mi się profesjonalizm. Naprawdę rzeczywiście było to zrobione profesjonalnie, fajnie, ładnie. Może cztery numery znałem. <laughs> Na pewno cztery. Natomiast wielu nie znałem i pomimo to bardzo mi się podobał. Także myślę, że Wam też się spodobał. Zostawcie komentarze, subika, lajka i do zobaczenia. Cześć.